Witam wszystkich! Z tej strony Krisbanach i dzisiaj chciałbym wam przedstawić miejsca, o których wie bardzo niewiele osób w Tibii. Te miejsca można wykorzystywać na przykład, żeby zgubić skula. Osoby, które będą was eksywowały, osoby, które będą was goniły, nie będą was w większości potrafiły znaleźć, więc naprawdę zapraszam was do oglądania, ponieważ od teraz będziecie mieli przewagę w P V P.
J S P R P K N M. Relaks sto procent. Tego chcę, tego
Pierwsze miejsce, które chcę wam przedstawić, jest zarazem moim ulubionym. Jest to bardzo ciekawe miejsce, ponieważ wchodząc do pomieszczenia i przeciągając dźwignię, zamykamy taką magiczną ścianę i dzięki temu nikt do was nie może się dostać. Można to na każdym serwerze wykonać, y, raz co jeden serwer save. Jedyną opcją, aby się ludzie do was dostali w tym momencie, y, to posiadanie pewnego klucza, o którym wam niestety nie powiem, ponieważ nie chcę, żeby mnie ludzie tutaj znajdowali.
Ten wyjazd będzie jednym z tych najlepszych. Już wiem to, dobre wspomnienia ze mną będą. Wielu tu przyjeżdża w rozmaitym celu. Melanż, robota lub odskocznia od problemów. Wielu powrócić nie może, bo ich w Polsce czeka puka. Jednak dobrze, chociaż tutaj
Drugie miejsce, które wam teraz przedstawiam, jest to sprytne wykorzystanie Exanichu Rapa. Ludzie będą was w stanie wyeksiwować, ale tak naprawdę nie będą wiedzieli, jak dostać się poziom wyżej. A wy jesteście sprytni i właśnie się schowaliście.
sto procent. T H C, T H C, T H C. Relaks
Bardzo ciekawe miejsce w Liberty Base znajduje się koło Wyrmów. Pewnie często w swojej karierze tibijskiej przechodziliście tuż obok, ale pewnie też nie wiedzieliście, że dzięki łopacie można zejść poziom niżej.
Zwariowane jak te wersy. Znowu Holandia, jak w roku zeszłym. Powtórka z rozrywki, koncerty, nagrywki. Po nagraniowej sesji dwa dni później lecim. I to dosłownie czasu się nie przyspieszy bilet wykupiony.
Na wieży magów Edron znajdują się dwa bardzo ciekawe miejsca, gdzie używając czaru Levitate można się ukryć przed wrogami.
Na lecę po nieprzyspane koncertowej nocy, wydanych kilka odłożonych groszy, ale warto dla tych wrażeń i dla tych emocji, dla tych ludzi, którzy potrafią ugościć.
Ludzie będą w stanie was wyeksiwować, ale nie będą wiedzieli, jak znaleźliście się do góry.
I znowu relaks, radość na bok, wszystkie troski. Polski, warszawski rap, zagram wariat. Piątek, Warszawa, sobota, Holandia. Karat na Palm grupa, ciemna strefa. Po koncertach przystanek Amsterdam, a tam to wiadomo, zwiedzimy sporo coffee shopy, sklepy z rośliną zieloną, wszystko na legalu, typy z Amsterdamu, zajaramy z tymi, którzy wyjechali z kraju.
Bardzo ciekawe miejsce znajduje się też na Łaspach koło A B. Przeciągając dźwignię można zniszczyć pomost i nikt do was się nie będzie mógł dostać. Aczkolwiek polecam uważać, bo można się też tutaj dostać od strony Hellgate.
Dawaj kręć skuna, zajarać chcę.
Koło południowo-zachodniej bramy w Venor znajduje się też bardzo ciekawe miejsce. Jest tam zniszczony dach w pewnym budynku, gdzie używając czaru Levitate można również zmylić swoich przeciwników. Będą w stanie was wyeksiwować, ale nie będą potrafili was znaleźć. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapkę, może coś zasubujcie i trzymajcie się do następnego razu. Hej!